Nic się nie zmieniło.
La, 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 la. Co tam masz w koszyczku, czerwony kapturku? Pyszne kanapki dla babci. A z czym te kanapki? Z takim pysznym serkiem. Serkiem? Czy wilk by chciał spróbować? Nie.
Nowość. Ser Hochland Maasdamer w plasterkach. Lepszy niż najlepsza zabawa.
No gdzie jesteś, wilku? Przecież miałeś mnie zjeść. Od dzisiaj miałem tylko serek. Niech ktoś inny zje babci. No właśnie.
Hochland. To jest pyszne.
To nowe Aero. Wygląda tak samo, ale zupełnie cię zaskoczy. Spróbuj.
Dobrze. Co to za smak? Pod mleczną czekoladą jest biała?
Mhm.
Pierwszy raz jem coś takiego.
Jeszcze te bąbelki, no rozpływam się.
Genialne połączenie.
Nowe mleczno-białe Aero. Biała czekolada z bąbelkami oblana pyszną mleczną czekoladą. Sprawdź, jak rozpływają się bąbelki. Od Nestle.
Według badań nawet dzieci, które codziennie jedzą nabiał, mogą mieć niedobory wapnia. Na szczęście mamy
Danonki!
Z tych samych badań wynika, że jeden kubeczek danonków dodany do codziennych posiłków pozwala całkowicie eliminować niedobory wapnia w diecie.
Danonki! Mnóstwo pyszności dla mocnych kości.
Żyłaś? Jedną? Dwie? Całą paczkę. No, odważna ta mała jest.
Feel the kick. Airwaves.
Jednym ruchem otwierasz ekran tętniący życiem. Aparat 1,3 megapiksela. Dostęp do technologii Bluetooth i odtwarzacz muzyczny. Telefon, który doskonale odpowiada Tobie i Twojej dłoni. Nowa Nokia 6131. Pasuje do Ciebie w erze.
Heaven, I'm in heaven, and My heart beats so that I can hardly speak, and I seem to find the happiness I seek when we're out together.
Ptasie mleczko. I jesteś w niebie.
Przed Państwem pastylka Tantum Verde P w walce z bólem gardła. Pokonuje ból! Niszczy bakterie, a dzięki przeciwzapalnemu działaniu benzydaminy gasi zapalenie! Brawo! Tantum Verde P leczy ból gardła szybko i efektywnie! Tantum Verde dostępne również w postaci aerozolu i płynu. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Ile to kosztuje? 59 groszy.
Też otworzysz usta ze zdziwienia. Danon Gratka tylko 59 groszy, a dzbanek rodzinny 2,99.
Siemka! Słuchaj, bąbelki szepcią, będzie fan!
Siemka, Jimmy, mogę z wami?
Wsiadaj! Siemka! Prujemy przed siebie! Wbijaj się!
Sorry, nie mogę. Lecę odwiedzić babcię w Wałbrzychu. A wy?
Chłopaki, Fanta.
Bambucia! Na Wałbrzych!
Nowy 3-bit Inverso. Ciemny herbatnik, pyszne kakaowe nadzienie i biała czekolada. Przyjemność trzeciego stopnia na odwrót.
Są takie chwile, kiedy chciałbyś, żeby coś się wydarzyło i los się do ciebie uśmiechnął. A czasem chcesz, żeby w jednej chwili świat stał się piękny i pełen życia. A chwilami chciałbyś po prostu wiedzieć, jak sprawić przyjemność bliskiej ci osobie. Dlatego zawsze pamiętasz o Mokate. Mokate, bo wszystko kręci się wokół kawy. Ruch sprawia ci ból? Voltaren Emulgel wnika głęboko, koncentrując swoje działanie tam, gdzie rozwinął się stan zapalny. Voltaren likwiduje ból i leczy stan zapalny. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
RMF
RMF FM. RMFM, Najlepsza muzyka.
Skoncentruj się na tym, co ważne. Miej zdrowie w centrum uwagi. Centrum to opracowany przez naukowców kompletny zestaw witamin i minerałów z luteiną, abyś cieszył się zdrowiem i witalnością każdego dnia. Centrum z luteiną. Wystarczy jedna tabletka dziennie. Centrum kompletne od A do Z.
Co jest dla nas naprawdę ważne? Równy chodnik, szerokie drogi, czyste, przytulne parki. Dobra szkoła, godna praca. To dużo ważniejsze niż kolejne kłótnie na prawicy.
Lewica i Demokraci. Lista numer 6.
Kaziu, czy mogę cię poprosić o rękę?
Ty? Przy stole obowiązuje zasada zero tolerancji.
Dyscyplina to samo dyscyplina, a znaczy co innego.
Teraz mówię ja. Proszę o ciszę.
Chciałbym podziękować za ten atak bezinteresownej nienawiści.
Kto nie umie dyskutować, odchodzi od stołu.
Jesteśmy fatalni, ale też jednocześnie jesteśmy bardzo dobrzy.
A ja jestem pan Maleńczy.
Ale weź mi tą łapkę. Powiedz dwururka.
Dwururka.
Wojtek Jagielski
i Kazimiera Szczuka.
W nowym programie. Jutro o 18:15 w TVN.
Zdrowia życzy sponsor programu, producent Fałpiryny Zdrovit. Fałpiryna Zdrovit. Na przeziębienie, na grypę.
Bitwa o Warszawę, a w tle bitwa o Polskę. Janusz Korwin-Mikke, Wojciech Wierzejski, Marek Borowski, Hanna Gronkiewicz-Waltz i Kazimierz Marcinkiewicz. Kim są i co potrafią? Po prostu kawa na ławę. Niedziela 10:30. Bogdan Rymanowski. Zapraszam.
Morgan Freeman w filmie na motywach powieści Stephena Kinga Łowca snów. Zaraz po filmie Ostatni Samuraj.
Sponsorem programu jest producent napoju Polokokta.
Proszę. Dziękuję. A ile będę płacić w Miksie za minutę?
Otóż 8 groszy za minutę.
A czemu tak? A niech pani wizualizuje. 8. Nie musi być szkolne, może być leżące.